Chwała Bogu. Wiecie, tak zastanawiałem się, co by było, gdyby to był mój ostatni dzień życia, co bym chciał powiedzieć, jakie życzenie może złożyć dla ludzi. I wiecie, jedno życzenie, które bym chciał powiedzieć. Ja pamiętam, na jednym pogrzebie byłem i tam jeden był przyjaciel brata drugiego, który, którego Bóg odwołał i on mówi: do zobaczenia. Wiecie, jakie wspaniałe słowa. Kiedy człowiek może powiedzieć drugiemu do zobaczenia. I wiecie, kiedy myślę o niebie, by znaleźć się tam, to chce się, aby to był ostatni dzień. No ja wiem, że jeszcze nie ostatni. No chciałoby się, żeby był ostatni. Wiecie, żeby być tam na niebie. O takie pragnienie, aby być tam na niebiosach z Bogiem. Wiecznie, nie ma większej radości. I wiecie, wspaniale jest wiedzieć, dokąd zmierzamy. I wiecie, często jest tak, że ludzie przychodzą na zgromadzenie i mówią: ach, tylko zakazy, nakazy, to można, tego nie można. I wiecie, ja zastanawiałem się, dlaczego tak jest. Może ktoś dzisiaj jest na tym zgromadzeniu i słucha, a znowu jakiś zakaz powiedzą, to można, tego nie można. I dlatego, dlaczego tak jest u człowieka? Ja podam na przykładzie brata, myślę, ja wiem, że brat się nie obrazi. Ot jakbym dzisiaj powiedział na przykład do brata Piotra: nie mów złych słów. On by tego nie odebrał jako nakaz, jako zakaz. Wiecie dlaczego? Bo on żyje pod łaską i dla niego to nie jest nakaz, dla niego to nie jest zakaz. On żyje pod łaską. On z tym problemów nie ma. Dla ludzi są problemy, że są zakazy, bo oni nie żyją pod łaską. Człowiek, który żyje pod łaską, to nie jest jego zakaz. On cieszy się, że Bóg mu pokazał nową rzecz, którą może zmienić w swoim życiu. Wiecie, od samego początku tego zgromadzenia Bóg przemawiał do mojego serca. Ja chcę przeczytać pewne wersety, postaram się nie mówić długo. Dzieje Apostolskiej, rozdział siódmy, pięćdziesiąty czwarty werset. A słuchając tego, wpadli we wściekłość i zgrzytali na niego zębami. On zaś, będąc pełen Ducha Świętego, utkwiwszy wzrok w niebo, ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Bożej. I rzekł: oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej. Oni zaś podnieśli wielki krzyk, zatkali uszy swoje i razem rzucili się na niego. A wypchnąwszy go poza miasto, kamienowali. Świadkowie zaś złożyli szaty swoje u stóp młodzieńca zwanego Saulem i kamienowali Szczepana, który się modlił tymi słowy: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A patrzy na kolana, zawołał donośnym głosem: Panie, nie policz im grzechu tego. A gdy to powiedział, skonał. Wiecie, Nas dzisiaj czasami dziwi taka postawa, ale kiedy dzisiaj było czytane z Bożego Słowa na początku tego zgromadzenia, jest napisane: gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? I gdyby dzisiaj zapytać każdego z nas osobna, czy u nas dzisiaj jest wiara, to praktycznie każdy z nas odpowie, no tak, dlatego tu jestem, bo jest wiara. A ja chcę przeczytać jeszcze raz ten werset, który był czytany przez brata Bartka. Ja przeczytam jeden werset, który jest zapisany w Ewangelii Jana, czternasty rozdział, werset dwunasty. I Pan Jezus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Wiecie, to nie jest powiedziane raz zaprawdę, ale Pan Jezus, On podkreśla moc tego słowa, mówiąc dwa razy. Zaprawdę, zaprawdę. Innymi słowami, naprawdę jest tak, jak wam teraz mówię. To jest ważne. I Pan Jezus mówi, kto wierzy we mnie, no ja Panie wierzę. Kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie uczynków, które ja czynię i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. Kto wierzy we mnie, będzie czynił uczynki, które ja czynię, rzeczy, które ja czynię i większe nad te czynić będzie. A kto nie wierzy, ten nie będzie czynił takich rzeczy. Bracia i siostry, to proste. Ewangelia jest bardzo prosto napisana. Oto jest waga, która pokazuje nam, czy ja jestem naprawdę wierzącym człowiekiem. Biblia mówi o pewnej wierze. Kto uwierzy, nie jakkolwiek. Jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki żywej wody. A to mówi o Duchu Świętym, który jeszcze na tamten czas nie był dany. I Pan Jezus mówi, że kto wierzy we mnie, nie jakkolwiek. Dzisiaj my możemy zobaczyć, jak my wierzymy, jaka jest naprawdę nasza wiara i gdzie ja dzisiaj stoję. Pan Jezus mówi, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. To, co mówię, jest prawdą. Kto wierzy we mnie, ten będzie czynił uczynki, które ja czynię. Czy ja dzisiaj jestem tym, który czyni takie same czyny, jak czynił Pan Jezus? Mało tego, Boże Słowo mówi, większe rzeczy nad te czynić będziecie. My czytamy o takich ludziach w Bożym Słowie, którzy uwierzyli w Pana Jezusa, tak jak powiada Pismo, i jest mowa o Szczepanie. On głosił Słowo. On uwierzył nie tak sobie, ale on uwierzył tak, jak powiada Pismo, i dlatego, że tak uwierzył, Boże Słowo mówi, a on pełen Ducha Świętego, kiedy zwiastował Boże Słowo, ludzie zgrzytali na niego zębami. Wiecie, my dzisiaj żyjemy w takie czasy, że ktoś do nas przyjdzie i powie, no bracie, nie podobało mi się, jak usłużyłeś. Albo nie podobały mi się twoje słowa. Wiara rozbita. Rozbita wiara. Co dalej robić? Och, ktoś niezadowolony.
Na niego zgrzytali zębami. Wiecie, ja chciałbym, żebyśmy wyobrazili sobie tą sytuację, która tam była. On sam stoi. On nie stał w takim gronie braci i sióstr, jak my dzisiaj tak komfortowo możemy stać. On stał tam i głosi Boże Słowo. On znał Żydów, on wiedział, jaki oni mają charakter i on wiedział, co oni robią z takimi ludźmi, którzy głoszą tak, jak on mówi. On był świadomy tego, co robi i pełen Ducha Świętego zwiastuje Ewangelię. On widzi, co będzie za chwilę. Oni zgrzytają na niego zębami. Wiecie, jak już zaczynają zgrzytać zębami, to czas brać nogi za pas i uciekać, jak to niektórzy mówią. Ale on rozumiał, że dla niego ważniejsze powiedzieć prawdę Bożą do końca, niż ratować swoje życie. Bracia i siostry, ilu z nas dzisiaj uwierzyło właśnie tak w Pana Jezusa? On uwierzył w Pana Jezusa tak, że dla Niego życie Jego mniej ważne, a dla Niego najważniejsze, aby to, co powiedział Jemu Pan Jezus, to, co ma być przekazane, aby było powiedziane, aby każdy mógł usłyszeć, że żywy jest Bóg. I zgrzytają na Niego zębami. Oni biorą Jego i Boże Słowo mówi, że oni zaczynają kamienować Jego, wypychają Go poza miasto. Ja nie wiem, co on w tym czasie mógł odczuwać. On rozumiał, że nie wypychają go za miasto po to, żeby powiedzieć, wyjdź do innego miasta. On rozumiał, że ten czas, kiedy go wypychają, to jest moment, kiedy on za chwilę będzie widział się wiecznie z Panem. Halleluja! Bracia i siostry, kiedy w sercu ta pewność, kiedy człowiek wie, gdzie zmierza, jaka radość wielka. On w tym czasie, kiedy zaczynają go kamienować, on już nie ma swojego ego, on już nie myśli o tym, kto jakim kamieniem go rzucił. I on zaczyna widzieć otwarte niebo. On zaczyna modlić się, on wie, że on tu jest pielgrzymem i to już tylko zostały może minuty, a może sekundy. I on zaczyna modlić się tymi słowy. Wiecie, jak dobrze zakończać życie, kiedy modlitwa na ustach. Jak dobrze modlić się i Pan zabiera podczas modlitwy. I tam Szczepan modli się i on mówi takie słowa. Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Panie Jezu, wiecie, nie trzeba dawać naklejki na głowę, jak niektórzy dają. O, dostaniesz naklejkę, będziesz na niebie. Tu nie naklejki potrzebne. Ale on mówi, Panie Jezu, przyjmij ducha mego. I on wie, że on go przyjmie. A potem mówi, Panie, nie policz im tego grzechu. Ty. Oni nie wiedzą, co czynią. Oni nie wiedzą, oni nie rozumieją tego. I wiecie, ta modlitwa, ona została wysłuchana. Ja chciałbym, bracia i siostry, abyśmy dzisiaj zastanowili się głęboko nad naszą wiarą.
Wiecie, było pokazane, jak idzie taka grupa ludzi. Tak jak rzeka, która płynie, taka szeroka rzeka i mnóstwo ludzi idzie. A przed nimi taki wodospad, wodospad śmierci. I idzie mnóstwo ludzi. I ci, którzy spadają z tego wodospadu, już nic nie zmienią. I mnóstwo ludzi idzie. To jest mowa o ludziach też ze zboru, ze zborów. Mnóstwo ludzi idzie szeroką drogą, lekką drogą, jak rzeka. Wiecie, Bóg posyła swoje słowo. On mówi raz, drugi, trzeci. I są ludzie, którzy przyjmują te słowo i ich życie przemienia się. Ale są ludzie, którzy nie przyjmują tego słowa. Wtedy Bóg posyła jeszcze raz i jeszcze raz te słowo. Ale przychodzi taki moment, kiedy Bóg mówi wystarczy. Kiedy Bóg mówi starczy tego. Ja wystarczająco dawałem łaski swojej. <coughs> Bracia i siostry, ja wiem, że dzisiaj nad nami jest łaska Boża. Nad każdym z nas. Ale Boże Słowo mówi, jak twoje i moje życie powinno wyglądać. Każdy z nas na tym miejscu powinien czynić dzieła, które czynił Pan Jezus. I to jest prawdziwa wiara. Wiecie, pokazałem pewnej osobie taki film, nagrali film z nabożeństwa, czy przyjechali ludzie ewangelizować z jednego zboru do jednej wioseczki, wioski, to było w Rosji. I pokazałem jednej osobie, gdzie prawosławny człowiek, który słuchał naszych braci, naszych sióstr, które tam śpiewali, i on im zwraca uwagę i mówi do tych sióstr, mówi, wy tu śpiewacie, wy tak mówicie, i powiem prawda, pięknie śpiewali. On mówi, ale głów nie nakrywacie. Ot takie słowo. Prawosławny człowiek zwraca uwagę do wierzących ludzi i mówi, wy to czynicie, a głów nie nakrywacie. I on mówi innym ludziom, kiedy zwraca się uwagę, oni to czynią, a wy nie czynicie. I on tam coś mu odpowiedzieli, a on mówi, ale tak jest w Bożym Słowie napisane. I wiecie, mnie to dotknęło. Ten człowiek zwraca uwagę naszym wierzącym ludziom i pokazuje im, że w Biblii jest napisane tak, a wy czynicie tak. I ja tej osobie, której to pokazałem, to ta osoba mówi, a ten człowiek, który mówił, był w czapce. No tak, jest odwrotna strona. Tak jak siostry powinny mieć nakryte głowę na nabożeństwie, tak bracia powinni nie mieć nakrytej głowy na nabożeństwie. To jest bardzo ważne. Ale bracia i siostry, kiedy ktoś nam zwraca uwagę i pokazuje, że coś my robimy nie tak, my możemy znaleźć u tej osoby coś, co nam się nie podoba i powiedzieć, ja nie będę czynił, chociaż ty masz rację, bo ty też coś złego robisz.
No tak być nie powinno. Bracia i siostry, tak być nie powinno. Kiedy Boże Słowo nam mówi, że mamy tak żyć, znaczy mamy tak żyć. Ja pamiętam jedną młodą siostrę, ona już teraz nie jest taka, nie jest jeszcze młoda, ale już ma swoje dzieci. Te dzieci, niektóre już wyższe ode mnie. I ona, kiedy przeczytała w Bożym Słowie właśnie na temat nakrywania głowy, tam w zborze nie nakrywali, u niej w domu nie nakrywali. I ona zaczęła nakrywać głowę. Jako młoda dziewczyna do zboru przychodzi. Ten człowiek jest dzisiaj bardzo wysoko postawionym pastorem w Polsce, nie będę mówił nazwiska, no jest to bardzo znany człowiek. I on zobaczył, pastor tego zboru, że ta młoda siostra zaczyna nakrywać głowę i podchodzi, co tu za hipisowskie nurty wprowadzasz? Ot, takie rzeczy. Nie było jej lekko. Młodzież, która była trochę starsza od niej, też pytała, czemu nakrywasz, po co nakrywasz? A ona otwiera Boże Słowo, mówi, bo tak jest napisane. I wiecie, w jaki sposób ona stała się mężatką? Ten człowiek, który jest mężem jej, dzisiaj opowiada, mówi, ja przyjechałem do tego zboru. Tam nikt nie nakrywał głowy. On mówi, ja przyjechałem do tego zboru. Ona już była wtedy starsza, już miała około osiemnastu lat. On przychodzi i mówi, ja widzę, a w tym zborze jedna nakryta głowa. On mówi, niesamowite. Ja muszę poznać się z tą siostrą. To jest świadectwo z życia wzięte. Mówi, ja muszę poznać się z tą siostrą. <clears throat> I on się z nią poznał. Dzisiaj są małżeństwem. Wiecie, ale co chcę powiedzieć? Kiedy człowiek postanawia słuchać Boga, a nie ludzi. To jest najważniejsze w życiu każdego z nas. Żebyśmy słuchali Boga, a nie ludzi. Obowiązkowo będą prześladowani w życiu każdego człowieka. Jeżeli w naszym życiu nie ma prześladowań, nie ma trudności, to znaczy, że coś z nami jest nie tak. Boże Słowo mówi i Boże Słowo jest prawdą. Każdy, kto chce, jak żyć? Pobożnie. Prześladowania przechodzić będzie. A jeśli nie przechodzi prześladowań, to co? Znaczy, że nie chce nawet żyć pobożnie. To jest bardzo proste. Ewangelia jest prosto napisana. Zasada jeden zero. Jeśli tak, to tak. Bracia i siostry, dlatego ja dzisiaj chciałbym, aby przyszły do naszego życia prześladowania. Ja nie mówię, aby nas gonili, tylko ja chcę podać przykład, aby każdy z nas dzisiaj zapragnął żyć pobożnie. I kiedy tak w naszym sercu przyjdzie te pragnienie, żeby żyć pobożnie, to jest obowiązek. I Boże Słowo mówi, ten obowiązkowo będą prześladowani. Kto tylko zapragnie. Ja chciałbym, aby takie właśnie prześladowania przychodziły do naszego życia, żeby to było świadectwem tego, że my Zapragnęliśmy żyć pobożnie i dążymy do tego. I wiecie, wtedy naprawdę ludzie będą widzieć, że jak Duch Boży schodzi, jak Bóg działa Duchem Świętym. My nie będziemy tylko mówić o historiach biblijnych, ale będziemy mogli powiedzieć, przyjdź do nas na zgromadzenie, przyjdź, skłonimy kolana i ty zobaczysz Jezusa. Nie widziałeś Jezusa? To daj skłonimy kolana, ja ci pokażę, że jest żywy Bóg, bracia i siostry. To jest coś normalnego. Dzisiaj ludzie tak nie mogą powiedzieć. A tak powinno być. Ja myślę, że gdyby Szczepanowi powiedzieć, Szczepanie, pokaż mi Jezusa, to on by powiedział, posłuchaj, przyjacielu, zaraz zobaczysz Jezusa. Ja ci pokażę Jezusa. A potem się pomodlę, ty zobaczysz Jezusa. Bracia i siostry, ja chciałbym widzieć modlącego się Szczepana. Ja chciałbym słyszeć Szczepana, który głosi Ewangelię na tamtym miejscu. Ja chciałbym być, no nie tym, który zgrzyta zębami. Ja chciałbym być tym, który przyjmuje i który też widzi otwarte niebo. Bracia i siostry, ja każdego z nas dzisiaj zachęcam. Każdy z nas może widzieć otwarte niebo. No jeśli ty i ja będziemy patrzeć na tych, którzy rzucają w nas kamienie i kto jakim kamieniem rzucił, nigdy nie zobaczymy. One obowiązkowo będą. One będą sto procent, ale jak wspaniale, niech rzucają kamieniami, byle widzieć niebo otwarte. Nie ma rzeczy wspanialszej niż widzieć Jezusa. I ja pragnę zawsze widzieć Jezusa tutaj na ziemi, aby później wiecznie być z Nim tam na niebiosach, bracia i siostry. Ja chciałbym z wami szukać oblicza Bożego i modlić się. Amen.